Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i lecimy dalej, poznajemy Chrystusa. 30 werset, 4 rozdział Ewangelia Świętego Marka. Jezus mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. Bóg, który jest dobrym Ojcem, w każdym z nas zasiał ziarno gorczycy i wokół każdego z nas pragnie chodzić, by je doglądać, podlewać, wystawiać na słońce, aby jak najszybciej wzrastało. Lecz dzięki wolnej woli, którą nam dał, wokół każdego nasionka, którym jesteśmy, jest wytyczona działka. I Bóg nie może przekroczyć tej działki, jeżeli my Mu nie pozwolimy na to. Jeżeli jednak zgodzimy się, aby On stał się naszym ogrodnikiem i zgodzimy się przez przyjaźń i relację z Jezusem na to, aby On nas doglądał, podlewał, wystawiał na słońce, przycinał nasze gałązki, rozpoczyna się nasz błyskawiczny wzrost. I każdy z nas wzrasta. Nasionko kiełkuje, zapuszcza korzenie, które rozgałęziają się coraz bardziej, przebija się przez powierzchnię ziemi, wychodzi pęd, następnie roślina staje się coraz grubsza, coraz wyższa, wypuszcza gałązki, liście i sobie rośnie, podlewana i doglądana przez Boga. I w życiu takiej rośliny zdarza się, że przychodzą różne warunki atmosferyczne. Czasem świeci mocno słońce, czasem wieje wiatr, tak że miota na prawo i na lewo tą roślinę, czasem pada na nią mocno deszcz, ale te wszystkie warunki nie powodują wcale tego, że ona przestaje rosnąć. Nawet kiedy przychodzi wichura i liście rośliny potrząsane są na wszystkie strony, ona, mając mocny system korzeniowy, nie zostanie wykarczowana, a wszystkie trudności, które przeżyje, umocnią ją tylko i zaprowadzą do dalszego wzrostu. Czasem zdarza się również tak, że na sąsiedniej działce wyrasta już drzewo, które jest dużo większe od naszej sadzonki i wtedy mniejsze rośliny zachwycają się, jak ono jest takie wielkie. I kiedy ich zachwyt wprowadza radość w ich system korzeniowy, zaczynają rosnąć jeszcze szybciej, ponieważ pragną z czystej motywacji wydawać tak piękne owoce, jak to wielkie drzewo, które widzą w sąsiedztwie. Lecz może zdarzyć się tak, że niektóre sadzonki zaczynają patrzeć na to wielkie drzewo z zazdrością i myślą sobie, że one nigdy nie urosną do takich rozmiarów. I przez to przestają pozwalać Panu Bogu na to, aby On dalej je podlewał, wystawiał na słońce, i przycinał gałązki i zatrzymują swój wzrost. I tak samo jest z nami. Każdy z nas jest taką rośliną. Każdy z nas wzrasta. Niektórzy są już wysokimi drzewami, inni dopiero co wyrośli, ale Pan Bóg nigdy nie porównuje nas ze sobą. On każdego z nas prowadzi indywidualną ścieżką i nie chce wcale, abyśmy my porównywali się z innymi. Tak samo każde warunki naszego życia, wszystkie okoliczności, które nas spotykają, czy to trudności, czy smutki, czy radości, powodują nasz wzrost, jeżeli jesteśmy mocno zakorzenieni i nie odstępujemy od opieki naszego ogrodnika, którym jest Bóg. Bo Bóg tak dobrze dba o nasz wzrost, że w każdych warunkach, w których się znajdziemy, z Nim wytrwamy i wzrośniemy jeszcze szybciej. Więc, kochani, nie martwcie się i nie traćcie nadziei. Nie wyrzucajcie do śmietnika tego, co Bóg w was uczynił, jeżeli przyjdą jakieś trudy, jeżeli przyjdą jakieś rozczarowania, jeżeli przyjdą jakieś upadki. Bóg z tego wszystkiego wyprowadza chwałę dla swojego imienia i On spowoduje, że to będzie okazją dla naszego jeszcze większego wzrostu. Więc kiedy zobaczysz, że jakaś burza posypała kilka twoich liści, nie płacz z tego powodu, ale jeszcze szybciej zwróć się do ogrodnika, a on przytnie twoje gałązki i z tego miejsca wydasz jeszcze obfitszy plon. Twoje liście wzrosną niesamowicie szybko i zaczniesz przynosić owoce, które sprawią, że wokół ciebie zaczną wyrastać nowe drzewa. W domu, w szkole, na podwórku, wszędzie, gdziekolwiek pośle cię Chrystus. Dlatego bądź cierpliwy. Pozwól poprowadzić się Duchowi Świętemu w relacji i przyjaźni. Nie ustawaj. Trwaj w przyjaźni z Bogiem, a On poprowadzi cię do tego, że wyrośniesz i staniesz się większy od innych jarzyn i wypuścisz wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne będą się gnieździć w twoim cieniu i będziesz schronieniem dla wielu istot. Ojcze, dziękuję Ci, że Ty prowadzisz nas za rękę. Dziękuję Ci, że Ty prowadzisz nasz wzrost. Dziękuję Ci, że przycinasz nasze gałęzie, podlewasz nas i wystawiasz na słońce. Dziękuję Ci, że Ty jesteś z nami w każdej trudności i że mamy w Tobie pewne oparcie i nic nami nie zachwieje. W imieniu Jezusa Chrystusa, Duchu Święty, dziękuję, że nas prowadzisz. Amen. Joł.